Wymiana podsufitki dachowej. Kiedy jest konieczna i jak to zrobić? Podsufitka dachowa jest kluczowym elementem każdego dachu i ma za zadanie chronić jego strukturę przed wilgocią, pleśnią oraz innymi uszkodzeniami. Jednak z biegiem czasu podsufitka może ulegać zużyciu i wymagać wymiany. W dalszej części tego materiału dowiesz się, kiedy jest konieczna wymiana podsufitki dachowej oraz jak przeprowadzić ten proces. Rodzaje podsufitek dachowych. Podsufitki dachowe są dostępne w różnych wariantach, co pozwala na dostosowanie ich do indywidualnych potrzeb budowlanych i wymagań estetycznych. Jakie rodzaje podsufitek dachowych są najpopularniejsze? Podsufitki drewniane. Najczęściej stosowanym materiałem do produkcji podsufitek tego typu jest drewno lite, choć czasem używa się również sklejki lub drewna klejonego warstwowo. Podsufitki drewniane mają naturalny, tradycyjny wygląd, który pasuje do wielu stylów architektonicznych. Mogą być malowane lub impregnowane, aby zwiększyć trwałość i odporność na warunki atmosferyczne. Wymagają regularnej konserwacji, aby zachować swój wygląd i ochronę przed wilgocią. Podsufitki P V C, polichlorek winylu, są wykonane z tworzywa sztucznego, odporne na korozję i warunki atmosferyczne. Ten rodzaj podsufitek charakteryzuje się trwałością i są także łatwe w utrzymaniu i odporne na wilgoć, co sprawia, że cieszą się popularnością, szczególnie w regionach o dużych opadach deszczu. Są dostępne w różnych kształtach i kolorach, co pozwala na dopasowanie do stylu budynku. P V C nie wymaga malowania, ale może ulec blaknięciu w wyniku ekspozycji na słońce. Podsufitki metalowe, zazwyczaj wykonane z aluminium lub stali nierdzewnej. Cechuje je trwałość i odporność na korozję. Podsufitki metalowe są nie tylko funkcjonalne, ale także estetyczne. Mogą mieć różne wykończenia, w tym metaliczne, które nadają im eleganckiego wyglądu. Są odporne na warunki atmosferyczne i nie wymagają malowania. Mogą być stosowane w nowoczesnych projektach budowlanych. Podsufitki z włókna cementowego. Produkowane z cementu, włókien organicznych i minerałów. Są bardzo trwałe i odporne na ogień. Podsufitki tego rodzaju radzą sobie lepiej od drewna podczas trudnych warunków atmosferycznych i nie ulegają korozji. Mogą imitować wygląd drewna lub innych materiałów, co zapewnia różnorodność wizualną. Włókno cementowe jest także trwałe i nie wymaga częstej konserwacji. Wybór rodzaju podsufitki zależy od wielu czynników, w tym od stylu budynku, budżetu, klimatu oraz preferencji estetycznych. Ważne jest, aby dokładnie przeanalizować wymagania i potrzeby przed podjęciem decyzji, ponieważ dobór właściwej podsufitki dachowej może wpłynąć na trwałość, wygląd i funkcjonalność dachu oraz całego budynku. Dlaczego wymiana podsufitki dachowej jest ważna? Wymiana podsufitki dachowej może być konieczna z kilku powodów, a przeprowadzenie tego procesu przyniesie wiele korzyści dla kondycji całego budynku. Jakie funkcje spełnia ten element dachu? Ochrona przed wilgocią i pleśnią. Podsufitka działa jako bariera ochronna przed wilgocią, deszczem i śniegiem, które mogą przedostać się pod dach i spowodować poważne uszkodzenia, takie jak pleśń, gnicie drewna lub korozja metalowych elementów konstrukcji. Estetyka. Wymiana podsufitki może poprawić wygląd dachu i całości domu. Starzejąca się, zniszczona podsufitka wygląda nieestetycznie, a nowe, odpowiednio dobrane materiały i kolory mogą odświeżyć wygląd budynku. Co ważne, nowa i solidnie zainstalowana podsufitka może zwiększyć wartość nieruchomości. Potencjalni nabywcy będą bardziej zainteresowani domem z dobrze utrzymanym dachem i odpowiednio funkcjonalną podsufitką. Kiedy wymiana podsufitki dachowej jest konieczna? Wymiana podsufitki może być konieczna z różnych powodów. Oto kilka sygnałów, które wskazują na to, że powinieneś zastanowić się nad instalacją nowego elementu. Uszkodzenia mechaniczne. Jeśli podsufitka jest widocznie uszkodzona, pęknięta, poobijana lub łuszczy się z niej farba, to wyraźny sygnał, że wymiana jest konieczna. Uszkodzenia mechaniczne mogą prowadzić do przecieków i innych poważniejszych problemów. Pojawienie się pleśni lub grzyba. Jeśli na podsufitce pojawia się pleśń lub grzyb, może to wskazywać na wilgoć i brak właściwej wentylacji. W takim przypadku konieczna jest wymiana podsufitki i zapewnienie odpowiedniej wentylacji poddasza. Starzenie się materiału. Materiały używane do produkcji podsufitki ulegają zużyciu wraz z biegiem czasu, szczególnie jeśli są narażone na intensywne warunki atmosferyczne. Wtedy okres ich eksploatacji znacząco się skraca. Starzejąca się podsufitka traci swoje właściwości ochronne i izolacyjne, co wpływa na kondycję całego dachu. Jak przeprowadzić wymianę podsufitki dachowej? Wymiana podsufitki dachowej to proces, który najlepiej zostawić profesjonalnym fachowcom. Jednak jeśli jesteś doświadczonym majsterkowiczem i masz odpowiednie narzędzia, możesz spróbować podjąć się tego zadania samodzielnie. Na początku przygotuj wszelkie niezbędne akcesoria. Zbierz potrzebne narzędzia i materiały takie jak nowa podsufitka, gwoździe, śrubki, kołki, wkręty, piła, młotek, wiertarka, poziomica i inne narzędzia montażowe. Kiedy upewnisz się, że dysponujesz odpowiednim asortymentem narzędzi i materiałów, ostrożnie usuń starą podsufitkę, zdejmując wszelkie elementy mocujące, takie jak gwoździe lub śruby. Upewnij się, że podczas demontażu nie uszkodzisz struktury dachu. Kolejny krok to przygotowanie powierzchni pod nową podsufitkę. Dokładnie oczyść obszar, na którym będziesz montował ten element. Jeśli jest to konieczne, przeprowadź prace związane z izolacją termiczną i wentylacją. Następnie zainstaluj nową podsufitkę zgodnie z instrukcjami producenta. Upewnij się, że jest ona odpowiednio umocowana i uszczelniona, aby zapobiec przeciekom w przyszłości. Po zainstalowaniu nowej podsufitki dokładnie ją wykończ, malując, jeśli jest to konieczne, dbając przy tym o estetykę wyglądu zewnętrznego budynku.
Wymiana podsufitki dachowej może być konieczna dla ochrony i utrzymania dachu w dobrej kondycji. Regularna konserwacja i monitorowanie stanu podsufitki pomogą Ci uniknąć poważniejszych problemów w przyszłości. W przypadku wymiany tego elementu warto skonsultować się z profesjonalistami lub przeprowadzić dokładne badanie stanu podsufitki, aby określić, czy jest to naprawdę niezbędne. Działania te mogą znacząco wpłynąć na trwałość i estetykę dachu. W tym materiale to już wszystko. Ja zapraszam Cię do zostawienia nam suba. Kliknij również w dzwoneczek, aby nic Ci nie umknęło z naszych nowych produkcji, a my widzimy się w następnym materiale.